Zostawcie go w spokoju.
A ty coś za jeden. Tajniak ze Straży Świątynnej?
Jestem wielbicielem ładu i porządku.
To pomyliłeś miasta.
Wy popełniacie pomyłkę. Zostawcie go w spokoju.
A jak nie?
A jak nie, to będę musiał was pobić.
Słyszeliście, chłopcy? Napierdalankę czas zacząć! Gońcie w koło!
Wracaj do domu, człowieku, i nie zapuszczaj się tu więcej.
Tak zrobię. To znaczy, tak nie zrobię. To znaczy tak. Dzie- dziękuję za pomoc, panie.
Tak?
A ty z jakiej wsi jesteś? Z Wierzbicy. To w Temerii dwa dni drogi od Wyzimy.